Kto tam? Mhm. Mhm. Już jadę. No.
Interesujące. O, otworzył drzwi. Dobra, wchodzę. Okej, ale się ten skubany urządził. Ale ten skubany Milson się urządził. Kurde. Zrobił wszystko sobie pięknie nowe. A mówił... Kurde. Widać, że po prostu ma profity ze mnie. Wszyscy myślą, że umarłem, a ja żyję. Ja żyję. On myśli, że... A nie. A ja mu się pokazałem, pamiętam, w poprzednim odcinku. Tu są zamknięte drzwi. Bo jak wiecie, widzowie, w poprzednim odcinku mu się pokazałem i powiedziałem, że będzie zemsta. I właśnie w tym odcinku będzie na nim zemsta. Tylko nie wiem, jak tą zemstę zrobić. W ogóle... <gasps> Tu są kamery! Uciekać szybko! Za dom, za dom, za dom, szybko! Za dom, za dom, szybko! Szybko, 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 szybko! Dobra, jestem za drzewem, dobra. Jedzie! Jedzie, zauważył pewnie mnie. O nie! O nie, jest tutaj, widzę. O nie! Nie, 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 nie. Widzę go, o Jezu, ojeju, ratować mnie, please.
Halo, policja?
O nie, nie. Ja słyszę, jak on powiedział halo policja. No widzę, że bardzo głośno to powiedział. Dobra, mam pomysł, widzowie. Podejdę do niego. Dobra, mam pomysł. Dobra, idę. Milson?
Mm.
Milson? Miło cię widzieć znowu.
Ta.
Dlaczego na mnie farbę? Nowa koszuleczka. O ty głupi dupku. O, dzięki. Teraz ja na ciebie. Chodź tu. Chodź tu. Wiesz to, co? Ej, dasz mi permisję? No proszę, prośba. Daj permission.
Po tym wszystkim
No tak, ale no to w większości to twoja wina, wiem. Przepraszam cię. No za to, co zrobiłem. I po co ci ten młotek?
chcesz wiedzieć?
Nie, lepiej nie. Nie chcę wiedzieć. Naprawdę. Co ty robisz? Ogarnij się. A!
Idź stąd, ty zaraz policja przyjedzie.
O ty, nie uciekam. Co, policja? Ojej, dobra, lecę. O.
Nie umiesz tu wejść, ha, ha, ha. O nie, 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 nie. A dasz mi tą permisję?
No.
Proszę. Please. Ja ci powiem. Please. O, a co ty robisz? No ogarnij się. No proszę. O, co ja robię? Dlaczego ja umiem... Zobacz, na twoim dachu. Co to jest? Zobacz, mam śnieżkę zrobiłem na twoim dachu. Masz śnieżką. Masz śnieżką twoje 4 litery. Zobacz, jak ja pięknie dla ciebie tańczę, zobacz. A ty nawet nie próbujesz kiwnąć palca. Proszę, daj mi tą permisję. Chcę ci dać mój prezencik ode mnie.
Get out.
Proszę. No please. Dawaj. Milson. Tylko chcę ci dać prezencik, please. Wiem, że trudno ci namówić na coś, ale chcę ci przeprosić prezencikiem. O czym zawsze marzyłeś, please.
Nigdy o tym nie marzyłem. Get out.
Proszę. Proszę cię. Dlaczego? Jaki ty jesteś, ojej. No proszę cię. Proszę cię. Aż zmienię dla ciebie outfit. Zobacz, jaki piękny outfit. Jestem... Zobacz, jakie brudne mam ręce. Specjalnie dla ciebie. Bo postarałem się, żeby być ten piękny prezent. Świetny,
Zaczniesz pracować?
Tak, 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 na pewno, na pewno, na pewno, na pewno. Będę pracować, będę pracować, będę pracować.
Niech ci będzie.
Dziękuję, ty jesteś taki świetny, kocham cię. Dziękuję, jesteś najlepszym gościem na świecie. Dobrze, usługi budowlane Marcinek są gotowe. Okej, dobra, już włączam. Dobra, lecimy. A gdzie ty jedziesz?
Ja jadę odebrać twoją ofertę pracy.
A, okej, dzięki. Dobra, czas tutaj, widzowie, teraz będzie takie kombinowanie. Zrobimy mu takie gówno z tego domu, że popamięta nas. Najpierw trzeba zrobić coś, nie wiem, zmienić mu na przykład kolor tego. Na przykład zrobimy mu czerwony, po prostu tak od czapy. Tutaj zrobimy mu zielony. Tutaj zrobimy mu, nie wiem jaki. Taki brązowy dach. Zrobimy mu, wiecie jaki?
Dach zrobi mu ta... Halo, dach. Nie chce mi się dach robić. A, bo dachu się nie da, okej. Tutaj okna oczywiście muszą być różnego. Halo. Dobra.
Ej, co ty tutaj robisz?
<gasps> Coś dzieje?
O nie.
O nie, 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 nie. Uciekam, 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 uciekam. Ua, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie.
Przede mną nie ma ucieczki.
Ha! Dobrze ci tak. Nie, nie, nie. Dobra, nie ma. Zemsta będzie słodka. Jest, jest, jest. Nie, nie. Uciekam.
A, nie możesz już.
Nie, ale dobra, pa.
Odebrałem ci permisję zdalnie.
Nie.
Co ty tutaj narobiłeś, człowieku?
Prank, bro, prank.
Następnym razem ci już nie zaufam.
Proszę cię. No tak naprawdę to mam gdzie mieszkać, tylko potrzebuję zemsty. Wtedy mi tylko wszystko będzie spokój. Bo wiesz, z kim ja teraz mieszkam? Z milszą osobą, miłą, ciekawą, bardzo fajną osobą. Z Lilką Szpilką. Ona jest o wiele fajniejsza od ciebie. Idę u ciebie żulować.
Nigdy się nie zmienisz.
Ty się nigdy nie zmienisz. Kurczaczku. Ojej. Teraz, ojej. Ech, co tu się dzieje? Milsona, mogę się chociaż u ciebie... Mogę coś zjeść... Czekaj. Mogę chociaż u ciebie coś zjeść, proszę, Milson. Mam daleko do drogi, do... Mam daleko do Lilki Szpilki, please. Chcę coś zjeść tylko. Tylko coś zjem. Chyba ci się rachunki skończyły.
Wszystko jest pod kontrolą.
Okej, ale proszę cię, ja chcę tylko się... Już nie będę ci nic robił.
Niech ci będzie, że wezmę cię na śniadanie.
Dobra, na śniadanie. Dobra, to może...
Poczekaj chwilę.
Okej. To możemy zakwestionować zgodę, może między nami.
Niech ci będzie.
Okej. Pokój między nami. Widzicie, widzowie, doczekaliśmy się tego. Pokój między mną a Milsonem. A to miało się nigdy nie zdarzyć.
Powinniśmy się cieszyć. Bardzo. O, dziękuję ci. Dasz mi tylko tego, jak to się nazywa? Guesta? Dzięki. O, jesteś taki świetny. Fajnie, że pokój.
No, ale przed chwilą zniszczyłeś mi dom.
To trudno. <laughs>
Przeszłość!
Przeszłość. To się zdarzyło dawno temu. O, fajnie się w końcu pogodzić, jak kiedyś, pamiętam. Mogę do ciebie czasem wpadać? Czasem co jakiś czas.
Niech ci będzie.
O, dziękuję, jesteś super osobą. Ja tutaj odniosę ci naczynia.
Połóż na zmywarce.
Okej. Jesteś super gościem. Ej, wiesz, mam pomysł. W ramach, żeby ci poprawić humor, może coś ci ugotuję, dawaj. To idź tam do stołu, a ja ci coś ugotuję.
No, nie, wolę gotować samemu.
No proszę, ja ci coś ugotuję. Niespodzianka, please.
Niech ci będzie.
Dziękuję, to ja sobie wybiorę. Wybiorę sobie. Wybiorę sobie, to odejdź. Ja sobie coś ugotuję. To zrób to, co masz zrobić, a ja ci wtedy... Dobra, ugotuję teraz. Dobra.
Nie zatruj mnie.
Oczywiście! Zrobię ci coś zdrowego i pożywnego. Dobra, widzowie, zrobimy już sałateczkę. Dobra, zrobimy widzowie sałateczkę. Jak? Robię ci sałatkę.
Tak.
Mam nadzieję, że ci się spodoba. Domowy przepis. Bardzo pyszna sałateczka. Już ci, ojeju, gdzie tutaj, o. Halo. A tutaj, okej. Dobrze, tutaj sałateczkę robimy. O, co ja miałam tam kliknąć? Trudno. O, widzowie, widzicie? Tak się u nas wyłożyło. O, kolejny level dostałem, super. No i widzicie, tak się właśnie dzieje. Mam dla ciebie sałateczkę, Milson. Proszę. Smacznego. Smacznego, Milson.
Tak.
No, zjedz chociaż trochę mojej sałateczki.
<laughs> Już.
Please. Zrobiłem to od serca. Mieliśmy mieć pokój. Dziękuję ci. Chodź, usiądziemy razem.
Mówili, że to rodzinny przepis.
Tak, to rodzinny przepis.
A z jakiej rodziny się wywodzisz?
Z każdej. Wywodzę się. Nie
Czy twoja rodzina wywodzi się z Afryki?
nie twoja sprawa.
<laughs>
Tak szczerze. Ale sałateczka moja dobra. Próbowałeś już? O, super. Jesteś super gościem. I nawet nie mam ci za złe za tym. Ojeju, co tu się stało w tym pokoju? Tak ciemno. Czy są jakieś lampy? A, są. Ale nie mam ci za złe nawet. No rozumiem. Pozbyłeś się mnie z domu, wyrzuciłeś mnie poza klif, prawie mnie chciałeś zabić, ale to nic. O tym zapomnieliśmy. Przeszłość, prawda? Przeszłość, prawda?
Mhm.
No przeszłość. Już nie mam ci tego za złe, bo i tak swoją zemstę jakąś tam ci dałem. Mamy pokój między sobą. Jest super. Ej, może kiedyś wpadaj też. No nie mam tak naprawdę domu w ogóle.
A, i jeszcze jedna sprawa. Jak coś to z tą policją, to spierniczaj. <laughs> Dzwoniłem wcześniej.
Ojeju, zapomniałem. Dobra, ja odmówię. Przepraszam. O, co ja puściłem? Halo, nie mogę wziąć telefonu. Proszę, uratuj mnie. Please, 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 odwołaj, proszę, proszę. Ja tylko chciałem z tobą się chciałem ci zrobić zemstę. Proszę.
Zemsta to raczej jest już jakieś naruszenie.
No przepraszam, pogodziliśmy się już.
Mhm, tak. A, no tak, on uciekł na Florydę, musi się go dogonić. No, życzę powodzenia, pa.
Dziękuję ci, jesteś genialny. Dziękuję. Teraz będą jak pojadą na tą Florydę, to zobaczą on nas.
Tylko nie jedź na wakacje na Florydę.
Oczywiście, nie pojadę.
To w Ameryce.
Okej, wiem. Spokojnie. Ja jestem mądry.
Powątpiewam.
To ja chyba mogę u ciebie zanocować, bo Lilki Szpilki nie ma w domu. Bo ona gdzieś tam, wiem, że pojechała. No a tam mam na drugiej stronie miasta, to na chwilę może się prześpię, zobaczę. O, jakie wygodne masz to łóżko, ojeju, pamiętam jak kiedyś spałem z Pimpusiem i Robloxownikiem, ale fajnie kiedyś było. A, Robloxownik się wyniósł z tego domu, nie ma go od kilku miesięcy.
Nie wyniósł się, tylko pojechał na wakacje za moje pieniądze.
A, zapomniałem, tak.
Na Florydę.
Tak. <laughs> Co? O nie, on będzie miał problemy z policją. Ej, ta policja pomyśli, że to jest Robloxownik. O Jezus! Coś ty zrobił!
Ale, a Pimpuś? Co z Pimpusiem się stało?
Wziął go ze sobą.
Ojeju, coś ty zrobił. Mamy, kurde, kryminalistę. Ja bym był tym kryminalistą, ale tak to do więzienia wsadzą Robloxownika na jakiś tam rok czy kilka lat. Pimpusia też wsadzą, bo będą myśleli, że on też. Ojeju, coś ty narobił.
Sam żeś se to narobił.
No wiem, ale jak wiedziałeś o tym, że tam go... tam jest Robloxownik, to mogłeś nie dzwonić. Mogłeś powiedzieć jakiś inny kraj czy coś. Akurat Floryda ci się pomyślało w główce. Akurat Floryda. Akurat.
A może zrobiłem to celowo? Jak go znajdzie policja, to może powiedzą nam, gdzie jesteś, ale będą musieli wziąć go ze sobą i wreszcie go do nas przyprowadzimy.
A może.
A może?
Ej, to ma taki sens jakby. Może jak się okaże...
A nawet jeśli cię wezmą, to mogę cię wykupić.
Ojeju. O, fajnie. Możesz mi wykupić, tak.
Ale to kosztuje.
Możesz... Ja ci dam wtedy, ja ci przepracuję to.
Tak.
To 5000 czy 7000, coś takiego. Przepracuję ci. Okej?
Okej.
No okej, to po prostu Robloxownika się, jak on okaże się nie być tym sprawcą, to ja się przyznam i później mnie wykupisz. Okej. Dobra, no to może mnie zawieziesz do... Halo.
Sekunda.
Okej, to wykąp się.
Nie nabiorę się więcej razy.
<laughs> Okej.
Chodź.
No okej. Dzięki, jesteś super osobą. Ej, czekaj, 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 spokojnie. To ja nie jestem taki... Dobra, jedź na drugą stronę miasta, tam mieszka Lilka Szpilka. Dobra, jedziemy! Jedziemy i to już jest, widzowie, koniec odcinka. No i cześć, pa pa i żegnaj się, Milson, ze mną.
Do widzenia.
Pa pa! Miłego dnia wam życzę i miłego oglądania, mam nadzieję, kolejnych odcinków. Bo i tak ta seria, kolejne odcinki z tej serii są co kilka miesięcy, ale to już jest koniec odcinka. No i cześć, pa pa!